Na co dzień wojsko realizuje swoje zadania, ale potrzebuje Państwa wsparcia. Potrzebuje żołnierz Wojska Polskiego czuć za sobą społeczeństwo, to, że społeczeństwo w niego wierzy, że na niego stawia, że kiedy tam służy na granicy z Białorusią, gdzie naprawdę jest niebezpiecznie, to wie, że może liczyć na obywateli, na mieszkańców także naszego województwa. Bardzo za to dziękuję, że takimi inicjatywami okazujecie to wsparcie, ale także promujecie służbę wojskową. Warto zostać żołnierzem Wojska Polskiego, warto służyć w służbach mundurowych, bo wszyscy na końcu służymy dla bezpieczeństwa naszej ojczyzny.